Witam Was serdecznie, sklep wędkarski Trotka. Słuchajcie, jestem przy tutaj takiej dość dużej półce z kołowrotkami. Postanowiłem nagrać dla Was taki dość szybki, szybki materiał, przeglądając tą półkę, pokazując Wam kilka kołowrotków, które mi się szybko rzuciły w oczy, o których wymyśliłem coś, co mógłbym Wam fajnego opowiedzieć, albo które się czymś specjalnym wyróżniają, także zapraszam Was na ten film. Jeżeli chodzi o kołowrotki, które znajdziecie u nas na stronie, jest ich naprawdę mnóstwo, to jest tylko jakaś część tego, co jest dostępne, ale takie ciekawostki, jakieś różne kołowroteczki Wam postanowiłem pokazać, także zacznijmy od pierwszego. Mam tutaj w ręku kołowrotek Match FD od firmy Robinson. Ja specjalnie sobie tutaj na półkach kilka kołowrotków powyciągałem, żeby to też trwało trochę szybciej. Będę Wam pokazał różne, głównie kołowrotki, które mamy u nas na stronie i w sklepie, no to są oczywiście karpiowe, federowe, ale sporo też znajdziecie kołowrotków spinningowych czy maczowych. No i tutaj na przykład właśnie kołowrotek Robinsona Match z bardzo płytką szpulką, bardzo fajną pracą. Naprawdę tutaj przy samym mikrofonie Wam zakręcę nim. Maślana, fajna, przyjemna praca, klips okrągły. I teraz Wam podam parametry z pudełka. To jest kołowrotek o rozmiarze 4000, 5 łożysk plus łożysko oporowe, 20, 20 150 metrów, 6,2 przełożenie typowe do macza, żebyśmy szybko spławik czy wagler z dalszego dystansu zwijali. 97 cm nawijamy za jednym obrotem korbki, 8 kg hamulec, 278 gram, 5 lat gwarancji. Także jak na kołowrotek maczowy w granicach trochę chyba ponad 200 zł. Bardzo fajna pozycja, bardzo mocna pozycja i pokażę Wam się z bliska. Tak jak wspomniałem, mamy kołowrotki do macza, do swedera, do karpia, do spinningu też. Tutaj taki wyciągnąłem od firmy Favorit. Favorit, bardzo znana spinningowa marka, która teraz jeszcze bardzo mocno na polski rynek weszła. Na targach bardzo piękne stoisko. No i tutaj wędki Favorita czy te kołowrotki sprzedają się bardzo szybko, mimo że Trotka nie jest typowo sklepem spinningowym, ale mamy oczywiście spinning w ofercie, to ich produkty sprzedają nam się naprawdę szybko. Bardzo ładnie zapakowany kołowrotek, bardzo fajny pokrowiec. Do tego tutaj mamy rączkę wkręcaną w ten sposób. Nie dokręcamy jej śrubką, tylko jest tutaj podwójny gwint, dzięki czemu możemy sobie tutaj dokręcić. Bardzo ładną rączkę tutaj wkładamy, pyk, chwila, moment, wkręcone, trzeba przytrzymać, dokręcamy i mamy kołowroteczek, który chodzi jak marzenie do jakichś mikrojigów, do lekkiego spinningu. Dość płytka szpula, 7 łożysk, łożysko oporowe, 5,2 przełożenie. No i tutaj zobaczcie.
Prezentuje się super. Mamy tak, 5,2 przełożenie, 225 gram, leciutki kołowroteczek, 6 kg hamulec, 79 cm, 18 170 metrów. Także tak się prezentuje kołowrotek od Favorita. Jest to w granicach ponad 300 zł do 400 zł kołowrotek spinningowy, bardzo mocna pozycja. Chowamy go z powrotem i przechodzimy już do następnego. Wymyślając ten odcinek, żeby Wam pokazać kilka kołowrotków, liczę na to, że wejdziecie sobie na stronę, zobaczycie, co mamy. Być może coś z tego, co tutaj powiem, Wam się spodoba. Może znajdziecie coś innego. Oczywiście jak macie jakieś pytanie, można do nas pisać na maila, czy w komentarzach postaramy się Wam oczywiście odpowiedzieć. Także pokażę Wam kolejny kołowrotek do macza. I tutaj zaskoczenie, firma York. W tym roku wprowadziliśmy kołowrotki firmy York. Do tej pory tego nie robiliśmy. Kupowaliśmy Yorka, znaliśmy, ale głównie drobne akcesoria, czy do federka, do spławika, jakieś takie tego też starszego typu, od jakichś drabinek, takich różnych dzwoneczków i innych duperelków. No ale popatrzyłem sobie na oferty tych kołowrotków i naprawdę wyglądały bardzo przyzwoicie. Stosunek jakości do ceny spoko, wygląd też. Tutaj mamy kołowrotek maczowy 3000, troszkę mniejszy od tego Robinsona, który Wam pokazywałem. Czerwony, też bardzo ładna, nienaganna praca. I spojrzymy tu na parametry. Mamy 6 łożysk, 18 160 metrów, typowo kołowrotek maczowy, 5,7 przełożenie, także też właśnie po to, żebyśmy fajnie dużo żyłki zwijali za jednym obrotem rączki, także taki kołowrotek od Yorka. No i bardzo atrakcyjna cena, zachęcam Was, wejdźcie na stronę, zobaczcie. Jak jesteśmy przy Yorku, w ogóle na produkty Yorka, jeżeli chodzi o kołowrotki, zwrócił uwagę mój ten kołowrotek, który jest często polecany, pytany na forach internetowych, fajnie się sprzedaje na Allegro, a jest to kołowrotek Method Black i tutaj mamy oporowe. Bardzo ładnie się prezentuje. Duża szpula, szeroka, płytka. Mamy dwa okrągłe metalowe klipsy. No i fajny kołowrotek do Method Feedera, czy do feedera takiego dystansowego. I teraz tak, jeżeli chodzi o ten kołowrotek, bardzo atrakcyjna cena, jeżeli chodzi o jego jakość i jeszcze do tego dodatkowo mamy drugą metalową szpulę też z dwoma klipsami. Także cena jest fajna, jeżeli chodzi o ten kołowrotek. Zachęcam Was, żebyście spojrzeli na stronę, na wszystkie produkty kołowrotki Yorka, bo naprawdę ceny są bardzo atrakcyjne. I ten kołowrotek bardzo przypomina nam na pierwszy rzut oka, kiedyś był taki kołowrotek MAP, po prostu nazywał się MAP i on był cały czarny, ale potem po dłuższym zastanowieniu jednak te kołowrotki widziałem też w innych firmach. Oczywiście to nie jest klon, to nie jest identyczny pewnie kołowrotek, nie wiem jak z mechanizmem, ale podobne kołowrotki miało Garbolino, jeżeli chodzi o kształt, wielkość szpuli, kilka innych firm. No i parametry.
Mamy tutaj 25, 140 metrów, 6 łożysk, 5,2 przełożenie. Wagi nie mam podanej niestety. Także Method Black od Yorka. Bardzo fajny też kołowrotek od Yorka, kolejny. To naprawdę ta firma mnie tu trochę zaskoczyła tymi kołowrotkami. Miałem tego nie wyciągać, ale mówię, a jednak. Dwie szpule metalowe w zestawie. Proszę bardzo. Pokrowiec. 7 łożysk i łożysko oporowe. Nazwa taka mało czytelna, Vanir chyba, jeżeli dobrze czytam. York Vanir. Proszę bardzo. Tu już wkręcamy normalnie śrubką. No. Fajny design. Też ładna praca. I tutaj jest ciekawostka, jest taka guma na środku, ona specjalnie zrobiona pod plecionkę, żebyście jak sobie nawinęli, żeby plecionka wam na szpuli się nie kręciła. Typowo kołowrotek spinningowy, także żebyście wiedzieli, że spinningowe kołowrotki w Trotce też są oczywiście. 7 łożysk, łożysko oporowe, 23, 185 metrów, 5,7, szybki kołowrotek. Dość szybki, będziemy szybko dużo żyłki zwijać. Także kołowrotki Yorka. Myślę, że o Yorku nam wystarczy. Mam tu kołowrotek jeszcze maczowy a propos Demon, ale też można go do federka użyć. Tutaj parametry Demona: 9 łożysk plus łożysko oporowe, 6,0 przełożenie, czyli to jest bardzo duże przełożenie, bardziej właśnie maczowe do spławiczka. Do federa myślę, że do lżejszych koszyczków mogłoby być. Dlaczego mówię do federa? Chociażby Robert sobie tutaj takiego Demona chyba używał do federa. Dwie szpule też metalowe. I ja tutaj Wam bardzo szybko te wszystkie kołowrotki pokazuję. Nie skupiamy się na nich dokładnie na każdym, ale taki przegląd po prostu tu po półce będzie dużo, dużo treści, dużo informacji dla Was, a jak kogoś coś zainteresuje, będzie mógł sobie wskoczyć na stronę i no tutaj czuć pierwszy ruch, czuć rozpęd, ale jak on już ruszy, to naprawdę czuć, że tutaj jest to przełożenie i będziemy zwijać takie ciężkie nawet te spławiki, waglery, na przykład od firmy Mivardi, to jest kołowrotek Demon Mivardi, z dalekiego dystansu bardzo szybko i bardzo ładnie się prezentuje. Bardzo fajne, ładne kołowrotki. Dwie szpule, tak jak wspomniałem. Dobra, odkładam tutaj, żeby nie przyciągać. Mamy tu kolejny kołowrotek. No ten kołowrotek nie musimy go Wam bardzo przedstawiać. Sprzedaje się bardzo dobrze, dużo go sprzedajemy. Daiwa Regal, cała czarna, z quick dragiem, dwoma szpulami metalowymi.
499 zł, federowo, naprawdę bardzo, bardzo mocna pozycja. Rozglądam się, co tu sobie zostawiłem jeszcze. Tańszy kołowrotek spinningowy, też ciekawostka, mimo że to nie jest drogi kołowrotek Mikado Big Slide. Mamy też fajnie wkręcaną podwójną tutaj taką śrubę. To jest lepsze, bo mamy trochę mniejszy luz na... Ja uważam, że takie rozwiązanie jest ciekawsze, jeżeli chodzi o rączkę, bo mamy mniej luzu tutaj, naprawdę nie ma na tym złamaniu, na tym łączeniu, na tym tu dokręcaniu, nie ma żadnych luzów, lepiej to nam jest spasowane. Fajny, fajny tutaj przedni ten hamulec. I to są, z tego co pamiętam, niedrogie kołowrotki. Zachęcam Was, żebyście zajrzeli na stronę. Myślę, że to jest poniżej 2 stówek. Nie będę wszystkich wyciągał. Mamy tutaj też kołowrotki duże, sumowe, jak Flagman Big Fish, to będzie wielka maszyna 8000, czyli sumowy jakiś kołowrotek. Cat Territory, Mikado Cat Territory, też duże sumowe kołowrotki. Oczywiście moglibyśmy tutaj wyciągnąć jakieś karpiowe. Też Carpex Maxwell, Carpex Hark, to są od Robinsona, Magnus Robinsona, duże kołowrotki, także w dział sumowy czy karpiowy zapraszamy, wielkie Big Pity. Jak jesteśmy przy kołowrotkach karpiowych, Carp Pro, czyli firma od Flagmana, dużo osób nas o nią pytało, ona nie jest w Polsce mocno popularna, nie jest znana mocno, ale mieliśmy coraz, z każdym rokiem jest coraz więcej zapytań. Bardzo dużo zapytań od właśnie obcokrajowców z Ukrainy o tą markę, żeby prowadzić. Przyjrzeliśmy jej się, naprawdę atrakcyjne ceny co do jakości, duże, mocne maszyny. Na Flagman sam, jeżeli chodzi o Feder, to co już do tej pory ściągaliśmy, znany był z tego, że był dobrym sprzętem, niezawodnym, nie ma problemów z reklamacjami, także zaufaliśmy też karpiowo i weszliśmy w te tutaj kołowrotki od Carp Pro i tu jest kołowrotek Kratus, jeżeli dobrze czytam, 399 zł za taką wielką maszynę. Naprawdę mocny, solidny kołowrotek. Jedyna jego wada to chyba ta waga, bo jest naprawdę ciężki, ale <clears throat> no inne takie kołowrotki też sporo ważą, także zaraz zobaczymy, czy tutaj będę miał wagi. Nie mam akurat. 4,5 przełożenie, 8 łożysk plus łożysko oporowe, 35 280 metrów, 40 220, 10 kg hamulec, 110 cm zwijamy. Wam pokażę tak o. Carp Pro. Dobra, jedziemy dalej. Co ja tu jeszcze zostawiłem? No mamy tutaj, o, będę tak patrzył, co zostawiłem i będę wam pokazywał. Byliśmy przy Carp Pro, teraz jesteśmy przy Flagmanie, czyli jeden producent. Takie ładne, pastelowe zieleń z czarnym, fajnie komponuje się, a już pewnie wiecie, że to maskot. Pokazujemy go, bo tutaj oczywiście gumowy klipsik, który nam ma ułatwić odpięcie żyłki w trakcie holu, czyli znaczy inaczej, jak ryba nam bierze, to żeby nam nie porwało zestawu albo żeby nam żyłka tutaj nie zerwała się o klips, to po prostu ta guma się odchyli i uwolni nam żyłkę. Dzięki temu będziemy holować rybę, gdyby nas zaskoczyła.
Mamy maskota. No i tutaj nowość na ten rok od Mikado. Noctis bardzo fajnie się szybko sprzedają u nas na sklepie stacjonarnym. Na necie też się sprzedają cały czas. Bardzo ładny design. Mikado Noctisy. Mocna federowa pozycja. Mało Wam pokazywałem kołowrotków z wolnym biegiem. Mamy ich tu dużo od freerunnerów, po jakieś oczywiście Mikado, flagmany i różne inne. Ale tutaj jest taka ciekawostka, do tej pory nie mieliśmy tego kołowrotka. Bardzo lubię kołowrotki Ryobi, mam taki sentyment do nich, bo od wielu, wielu lat je sprzedajemy i to były zawsze kołowrotki bardzo cenione przez wędkarzy. Praktycznie reklamacji to ja chyba przez 15 lat to może miałem z dwie, to jest wszystko i to też naprawdę nie mam reklamacji. No i tutaj taki kołowrotek nigdy nie mieliśmy Ryobiego z wolnym biegiem, no to mamy. Bardzo ładnie wygląda, wykończony hamulec, oczywiście praca bardzo ładna. 4000, rozmiar jest też 6000, wolny bieg. Szybko zaraz wytłumaczę, na czym polega wolny bieg. Tłumaczyłem to milion razy, ale zawsze ktoś nowy może oglądać. Made and Design in Japan, Ryobi się chwali. No i fajne kołowrotki, one poniżej 300 chyba złotych, jeżeli dobrze pamiętam, także fajny metalowy, okrągły klipsik. Wolny bieg, no mamy tutaj tak, tu jest hamulec walki, czyli z przodu i nim sobie dokręcamy siłę hamulca, czyli jak holujecie rybę, czy chcecie jej trochę poluzować, czy chcecie, żeby tej żyłki nie wyciągała, tak? Ale w momencie, gdy zarzucimy zestaw, no i nie chcemy cały czas na wędkę patrzeć, to możemy włączyć sobie wolny bieg, który ma też tu pokrętło i luzujemy tą szpulę przednią. Nie możemy jej zluzować zbytnio, bo nam tu się wszystko poplącze. Powiedzmy, żeby ryba mogła odjechać, ale bez przesady. No i sobie, nie wiem, idziemy z kumplem pogadać. Ryba odjeżdża, słyszymy taki dźwięk, czy to jest też może być na sygnalizatorze. Podchodzimy, łapiemy za rączkę, przekręcamy. Gdy przekręcimy, wyłącza się wolny bieg, włącza się hamulec przedni, zacinamy rybę i mamy już hamulec walki, który już potem manewrujemy. Także taki to wolny bieg i Ryobi. Jak jesteśmy już przy Ryobi, jeden z ulubionych kołowrotków Roberta. Firma Ryobi bardzo wyspecjalizowana jest w kołowrotkach spinningowych i dużo rzeczy do innych kołowrotków przeniosła ze swoich modeli właśnie tych spinningowych. No i tutaj mamy Slama, który najpierw powstał w wersji spinningowej. Bardzo lekkie kołowrotki typu spinningowego Slamy. No i później zrobili po prostu trochę zmienili szpulę, zrobili ją szerszą, płytszą, 6,5 tysiąca większy kołowrotek i to jest Slam Feeder. Bardzo lekki, jak na federowy kołowrotek, to jeden z najlżejszych na rynku. No i bardzo ładna praca i ta niezawodność od Ryobiego. Tutaj jeżeli chodzi o klipsik, no tu jest metalowy klipsik okrągły. Jeden, on jest dość ciasny, nie jest to może idealnie zrobione dla federowców. Da się oczywiście używać, ale mógłby być Troszeczkę taki bardziej do tego feedera przystosowany. No i też nietani kołowrotek 500 ponad złoty. Z tańszych kołowrotków Ryobiego do feedera jest cała seria Virtusów od rozmiarów tam 3, 4, 5, 6 tysięcy. Tutaj mamy czwórkę, kołowrotki po 200, tam 50 zł około. Fajne, z takim dość szybkim hamulcem. Nie jest to oczywiście quick drag, ale mocny hamulec od Ryobiego. Czy szpura zapasowa jest, sprawdzimy, bo nie pamiętam. Nie ma. Mamy za to zestaw naprawczy, czyli do oliwienia i smarowania, plus tu chyba żyłka jest. No i mówię, poniżej 300 zł, 250 zł, może jeszcze parametry, 4000 rozmiar, 6,0 przełożenie przy tym 4000, to dość szybki, może być i do macza, i do federka, na przykład lżejszego, czy 5000 będzie trochę większy, już taki do holowania ciężkich karpi i przełożenie jest 5,0 wtedy, 10 kg hamulec w 5000, a w 4008. 285 gram 4000, 368 gram 5000, to już jest sporo większy kołowrotek i trochę cięższy. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o Virtus Federa. No i co my tutaj jeszcze mamy? A, no właśnie, perełka Sherman Pro. Bardzo popularne kołowrotki, fajna praca, dużo się sprzedaje, a to jest najnowszy model na 2024 rok, Sherman Pro. No i szybciutko o parametrach. Mamy tutaj 6 łożysk, łożysko oporowe, 8,5 kg hamulec, 70 cm żyłki zwijamy na raz, to nie jest dużo. Mogłoby być więcej, wydaje mi się. 25 165 metrów. No i 300 zł około koszt takiego kołowrotka. Także słuchajcie, przedstawiłem Wam tu pokrótce kilka kołowrotków, które tak szybko rzuciły mi się w oczy, ale oczywiście tutaj są i kołowrotki Dama, i tańsze, i jakieś tutaj więcej flagmanów spinningowych, Toxic od Mikado i wiele, wiele innych, nie wspominając jeszcze na stronie znajdziecie Matrixy, Prestony i wiele innych kołowrotków, także zapraszamy Was do zajrzenia na stronę. Naprawdę olbrzymi wybór kołowrotków. No i co, oglądajcie nasze filmy, będziemy starali się Wam zawsze coś podrzucić, coś ciekawego, może coś Was zainteresuje i akurat to, czego szukacie. Także pozdrawiam serdecznie.